Jakie jest parkowanie na egzaminie praktycznym na prawo jazdy kategorii B? Często pytacie o to w grupie facebookowej Prawo jazdy zdajemy egzamin, więc już Wam to wytłumaczę. Zatem na egzaminie na B jest jedno z trzech parkowań. Parkowanie skośne, albo prostopadłe, albo równoległe, ale jest jeden mały haczyk, o którym pod koniec filmu powiem. Parkowanie prostopadłe wykonuje się przodem, wyjazd tyłem. Parkowanie skośne, wjazd przodem, wyjazd tyłem, ale inaczej jest w przypadku parkowania równoległego. Wjazd tyłem, a wyjazd przodem. I do każdego parkowania przysługuje Wam korekta. Więc jeżeli nieprawidłowo zaparkowaliście, na przykład parkowaniem prostopadłym, nie można opuścić pojazdu po którejś z jego stron, wówczas przysługuje Wam korekta. Korekta wygląda tak, że po prostu korygujecie tor jazdy, nie opuszczacie całkowicie pola parkingowego, można sobie delikatnie cofnąć, skorygować tor jazdy, wjechać jeszcze raz. Jeżeli po zaparkowaniu nadal nie można opuścić pojazdu, to wówczas macie powtórzenie zadania. Wykonujecie drugi raz parkowanie w innym miejscu. Jeżeli znowu po zaparkowaniu nie można wyjść z pojazdu po którejś z jego stron, znowu przysługuje Wam korekta. Znowu można kawałeczek wyjechać, oddalić się od samochodu, wjechać jeszcze raz, nie opuszczając całkowicie pola parkingowego. I jeżeli to parkowanie będzie zaliczone, wówczas to parkowanie <laughs> jest zaliczone i więcej parkować na egzaminie już nie będziecie. Powiedziałem o małym haczyku. Jeżeli parkujecie równolegle i nie zaliczyliście tego parkowania, to egzaminator musi zarządzić powtórzenie tego zadania, ale jeżeli nie ma miejsca na powtórne wykonanie parkowania równoległego w innym miejscu, wówczas egzaminator może wydać komendę do wykonania innego rodzaju parkowania, skośnego czy prostopadłego. Kiedy jest powtórka, a kiedy jest korekta parkowania? Zatem, jeżeli nie włączyłeś kierunkowskazu, nie przysługuje Ci żadna korekta, parkowanie jest niezaliczone. Jeżeli nie można opuścić pojazdu po którejś z jego stron, można jeszcze zrobić sobie korektę w dowolnym momencie parkowania, ale uwaga, nie można tego parkowania skończyć. A kto mówi, że parkowanie skończone jest? Ty mówisz, że parkowanie skończone, czyli jeżeli wjeżdżasz w pole parkingowe, widzisz, coś jest nie tak, nie mówisz, że jest zakończone parkowanie, tylko mówisz, że robisz korektę. Ale jeżeli jest za blisko tu, czy za blisko tu, a ty mówisz, że zakończyłeś parkowanie, wówczas korekty już nie ma, bo korekta jest do momentu, dopóki nie skończysz tego parkowania. Proste? Proste. Wiedzieć, jak to wygląda na egzaminie i ćwiczyć parkowanie. Powodzenia!